Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak mówiłem w, kolejnym, w poprzednim odcinku, tutaj będę robił miejsce na kurczaki. Cała ta słoma tutaj zniknie, wydezynfekuję to i przyjdą tutaj trociny oraz malo, małe kurczaki, leghorny oraz wajandota miniaturowa. Tutaj deseczka, wszystko tutaj będzie wysprzątnięte, tam będzie lampa, jak jest zrobiona, będzie zawieszona, bo tam się zerwała. No i tutaj będzie wszystko zrobione, chleb na kurczaki, tutaj te kratki, wszystko będą też sprzątnięte, będą, znaczy sprzątnięte, będą tutaj obczyszczone, się postaram oczyścić i tu będzie taka jakaś, znajdę może jakąś płytę taką, żeby tu przyczepić, żeby nie przeszły. No i tak samo drzwiczki będą też zasłonięte, żeby nie przeszły. No więc zabieram się na razie do czyszczenia tej słomy. Jak oczyszczę tą słomę, to się widzimy. Tutaj z grubsza już wygarnąłem sobie słomę. Teraz właśnie sipą jeszcze zgarnę te resztki tutaj co są. Przyniosę do dezynfekcji, zdezynfekuję. Nasypię trocin, włożę lampę. Zresztą dowiecie się wszystkiego po kolei. Jak widzicie, tutaj już jest wysprzątane, pościelone trocinami, tam jest lampa. Jeszcze będzie tutaj paśnik na środku. Tutaj mamy siateczkę, żeby nie wyszły. I tam samo na drzwi. No i są już kurczaczki. No i tak wygląda efekt końcowy. Jest tutaj paśniczek, taki daszek. Tam mają, będą miały jedzenie, mają wodę aktualnie. Później im przyniosę jedzenie. Tam jest włączona lampa, tam jest jeden kurczak już się grzeje. No a reszta tutaj sobie pije. No i tak to się ogólnie prezentuje. No i to by było na wszystko w tym odcinku. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, bo na następnym odcinku będą nowe nabytki, więc zgadujcie, co to będzie. No i to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Siema.
I'm all out of salt. I'm not gonna cry. Won't give you what you want, 'cause I look way.